Jest gigantyczna i muszę Wam ją pokazać. Witajcie, moi drodzy, jest po 21, ja jeszcze jestem w warsztacie i właśnie skończyłem ją kleić. Jest oczywiście tutaj, obracam kamerę i już Wam pokazuję, co to jest. Jest to oczywiście mega duża rama, rama oczywiście do lustra. Skleiłem ją moimi nowymi ściskami z Besseya. Jeszcze zobaczcie, mają metki, nie zdążyłem ich rozmetkować. Jest naprawdę kolosalna. Nie wiem, ile to będzie ważyć, ale to jeszcze nie koniec, ponieważ tu jeszcze wjeżdżają metalowe elementy. Wjeżdża jeszcze oczywiście lustro, bejca, lakier i no i z tego oczywiście będzie film na moim kanale, więc już macie spoiler, co Was czeka, więc jeśli Was to interesuje, subskrypcję zostawcie, zostawcie dzwoneczek, będziecie na bieżąco. Także po 21 zbieram się powoli do domu, ponieważ jutro kolejny pełen emocji dzień, mnóstwo ciekawych projektów jeszcze mam do zrobienia, także uciekam, trzeba odpocząć. Miłej nocy, sęki wióry dziury, do zobaczenia, cześć!